Kolumna aktywna, taki monitorek pierwszego pola, jakby to nazwać fachowo. Fostex 05N, marka japońska. I co go boli? Boli go głośnik wysokotonowy. Możecie sobie zobaczyć, że tutaj specjalnie włączyłem, jak to zwykle bywa, specjalnie sobie włączyłem flesza i w tym miejscu widać przepalenie owego głośniczka, wyprowadzenia z cewki. To jest przyczyną. Głośnik, wydaje mi się, jest do naprawy, do uratowania. Jak zwykle będzie zabawy, bo to jest klejone, ta gąbeczka, czy filc, chociaż wygląda to na filc mi. Bo to jest zbyt twarde na gąbkę. I trzeba będzie go podgrzać ładnie choderem, odkleić to, wymienić ceweczkę, o ile to nie jest klejone, bo jak to jest klejone, to jest dupa zbita i niestety nie uda mi się to tak profesjonalnie bez widocznego uszkodzenia kolumny, wyciągnięcia tego głośnika, ale miejmy nadzieję, że jest to przykręcane. Dopiero się okaże, jak odkleję ten filc za pomocą hot aira. Aby uwierzytelnić, to pokazuję właśnie tył, wzmacniacz, a dokładniej radiator na układ końcowy mocy i dany model Fostex PM0.5N Professional Studio Monitor, pobór mocy 40 W, Made in China, ale marka japońska, jak się okazuje w internecie można sobie poczytać włącznik i tego typu inne rzeczy. Wtyczka standardowa taka jak do zasilacza ATX w komputerze, zresztą nie tylko, popularna, można sobie to zobaczyć. Ciekaw jestem, jak to brzmi po naprawie, na pewno będę odsłuchiwał i wrzucę taki film z odsłuchu do kanału YouTube mojego.